Wiadomość z ostatniej chwili: Boeing 737 w najpopularniejszej wersji 800 popularnej linii China Eastern rozbił się dziś rano w południowych Chinach. Na pokładzie powinny znajdować się 132 osoby. Patrząc po nagraniu z chwili katastrofy, nikt nie miał szans na przeżycie. Boeing 737-800 wystartował dziś przed godziną 6:30 czasu polskiego z chińskiego miasta Kunming. Samolot zmierzał do miejscowości Guangzhou, nieopodal Hong Kongu. Gdy spojrzymy na zapis prędkości i wysokości lotu, możemy zobaczyć, że wznoszenie przebiegało bez problemów, a samolot zaczął gwałtownie jednostajnie spadać około godziny po starcie z chińskiego Kunming. Według transpondera samolotu, samolot stracił około 2000 stóp wysokości w 77 sekund. Łatwo możemy wyliczyć, że samolot tracił około 260 stóp na sekundę, czyli około 80 metrów na sekundę. Są to dane z początków kłopotów chińskich pilotów. Na nagraniu z momentu katastrofy widzimy, że samolot opada praktycznie pionowo, z dużo większą prędkością pionową.
你老方嘅有时买啊，咁一正正一幅幅，人放下得啦。睇住，你
那么，哦哟，最节落个。
Sytuację potwierdziła już chińska administracja lotnictwa cywilnego. Właśnie według chińskiego organu na pokładzie znajdowały się 132 osoby. 21 marca 2022 roku Boeing 737 linii China Eastern Airlines stracił kontakt nad Wuzhou podczas lotu Kunming-Guangzhou. Administracja lotnictwa cywilnego uruchomiła mechanizm awaryjny i wysłała na miejsce grupę roboczą. Sytuacja jest o tyle szokująca, że China Eastern nie jest tak zwaną linią trzeciego świata, a jest renomowaną linią lotniczą znaną na całym świecie, a Boeing 737, który dziś rozbił się w Chinach, jest najpopularniejszym samolotem pasażerskim latającym obecnie po świecie. Na ten moment oczywiście nie wiemy, jaka była przyczyna katastrofy. Ostatnia katastrofa Boeinga 737-800 miała miejsce w Indiach, gdzie samolot linii Air India przestrzelił pas. W tym jednak wypadku sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Z jakiegoś powodu spokojnie lecący na wysokości przelotowej samolot nagle zaczął spadać niemal pionowo w dół. Jest to sytuacja, która w historii, a zwłaszcza w XXI wieku, zdarzała się bardzo rzadko. Samolot uderzył w ziemię z taką prędkością, że ratownicy, którzy szybko znaleźli się na miejscu katastrofy, znaleźli tylko ogromny krater, w którym ciężko jest zidentyfikować pozostałości samolotu.
你望睇飞机爆炸瞬间覆没，发落个咧，题目个咧题目冲，你望睇炸尸体都没有，炸咧各种兵咧，屌你老咧！
个木爆炸个，对木爆炸个，好多人到跟人肉的咧到了，精盘人，屌你老，我哋叻紧一声。
客机咧，客机咧，应该是我估经验。
Ma chi eng cho đi mà ba xin ngam cọng lọ mà chế gì lấy đi lũ của đi le.
Zagadkowości dodaje fakt, że Boeing 737-800 linii China Eastern miał mniej niż 7 lat, a swój pierwszy lot odbył w czerwcu 2015 roku. Gdy tylko pojawi się więcej informacji na temat samolotu linii China Eastern, będę Was informował na bieżąco w lotniczych wiadomościach.